The Ultimate Edition digital exclusive is packed full of content and delivers the best value for fans. Get your hands on the land, sea, and air pack with 3 operator skins, 3 vehicle skins, 3 weapon blueprints, and the Season 1 Battle Pass Bundle, plus the Confrontation Weapons Pack. All jam-packed into the Ultimate Edition. Pre-order the cross-gen bundle that includes both current and next-gen versions of the game. Or grab the digital standard edition with the Confrontation Weapons Pack. Pre-order any digital edition and receive early access to the open beta and operator Frank Woods, plus an assault rifle blueprint for immediate use in Modern Warfare and Warzone. Call of Duty Black Ops Cold War, available November 13th. Pre-order digitally now.
Co jak co, nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam loading screen w Modern Warfare. O czym my tu w ogóle gadamy? I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I dosyć grubym, ponieważ mamy premierę bety, tak jest, jak wiecie, beta ma nastąpić w Call of Duty Black Ops Cold War dla oczywiście wszystkich użytkowników, którzy kupili tę grę, powiedzmy w wersji cyfrowej, bądź zdobyli w jakimś sensie kod, ponieważ kody będą do zdobycia, lecz jeszcze nie wiadomo tutaj, czy będziemy mogli kupywać je. Też były, wiem, że kody były rozdawane na betę wcześniej właśnie na turnamencie Callofduty, powiedzmy, gdzie on się już skończył, tam wygrali i tak dalej, 1,5 miliona, o ile dobrze pamiętam, także tak, to był cały, powiedzmy, cały tutaj koniec sierpnia, lecz w dzisiejszym filmie jest to wrzesień. A to oznacza, że jesteśmy w miesiącu, gdzie będziemy dowiadywali się sporo informacji, ponieważ to jest dosłownie jakieś 75 dni, zanim gra wychodzi, także to jest dosłownie mniej niż 3 miesiące, co nie? A beta nadciąga, wraz z tym oczywiście 9 września nadchodzi reveal multiplayer, pokazanie oczywiście nam kilku map i tak dalej, mechanik gry i tak dalej, co nie? Ale dobra, w dzisiejszym filmie gadamy o premierze bety, ponieważ beta ma nastąpić oczywiście dla wszystkich, którzy kupili, także były plotki wcześniej, że ta beta będzie pierwsza na PS4 i tak, jest to prawda, ona najpierw będzie pierwsza na PS4, ponieważ jest to ekskluzywność PS4, którą będziemy mieli oczywiście my przez cały rok, mówimy, czyli my konsolowcy, użytkownicy PlayStation 4/5. Tak, w tym roku także będzie jakaś tam ekskluzywność, nie wiem jak duża, czy to będzie jak w Modern Warfare, gdzie mamy dosłownie osobny tryb, który jest dostępny tylko na PS4, a dopiero za rok, czyli zaraz właśnie październik mija rok od Modern Warfare i będzie on dostępny właśnie na Xboxie oraz PC, tryb Survival, który jest powiedzmy bezużyteczny, niegrywalny i tak dalej, ale mniejsza o to. Mamy powiedzmy ekskluzywny content, które paczki są takie ekskluzywne, które są tylko na PS4 i tak dalej, wiecie jak to jest zawsze z tą ekskluzywnością i tak dalej, co nie? Ale beta, beta i data, a więc jak już mówiłem, plotki były, że to będzie 8 października, z czego jest to dosłownie miesiąc od reveala multiplayer, ponieważ reveal multiplayer będzie 9 września, a beta niby ma być 8. No i w sumie ta plotka została potwierdzona, ponieważ jak zresztą widać na tym screenshocie, tak jest, 8 Z czego powiedzmy to jest taka informacja, jak już mówiłem, niepotwierdzona oficjalnie poprzez Activision czy właśnie Treyarch, lecz ona jest naprawdę taka praktycznie oficjalna, ponieważ ten właśnie screenshot się znalazł w Call of Duty World War II, w WW2 i właśnie tak, to jest ten sklep i oni tam właśnie <laughs> dosłownie niechcący w jakiś sposób zaktualizowali ten sklep i pokazali nam właśnie datę bety, że ona się rozpoczyna 8 oktobra, czyli 8 października, z czego no fajnie, fajnie, zobaczymy multiplayer 9 września, rok, miesiąc później, będziemy widzieli oczywiście, będziemy grali betę już, więc moim zdaniem to jest fajnie oczywiście, będą 3 tygodnie, tak jak to było w Black Opsie 4. Nie wiem, jak było z Modern Warfare, ponieważ w Modern Warfare mieliśmy bety i tak dalej, już nie pamiętam, beta też była, alfa była, lecz pamiętam, że w Black Ops 4 było tak, że mieliśmy pierwszy tydzień, powiedzmy pierwsze dni dla użytkowników powiedzmy PS4, potem drugi tydzień był dla użytkowników Xboxa oraz PS4, a potem chyba było wraz z PC-tem, nie pamiętam jak tego ładnie, bo wiem, że PS4 wszyscy mieli pierwsi dostęp do bety, więc to było jakby trochę niefajne dla innych, ale no wciąż mieliśmy dosyć szybki jakby dostęp do bety i w sierpniu, a potem oczywiście Blackout był we wrześniu, więc w tym przypadku to wszystko jest trochę opóźnione i dosłownie 8, dosłownie miesiąc przed będziemy mogli grać w betę, no będą 3 tygodnie, więc to możecie oczekiwać, będą 3 tygodnie, powiedzmy po 3, 2 dni, więc to jest moim zdaniem fajny czas, aby przetestować grę miesiąc przed. Jakby będziemy praktycznie, ten multiplayer praktycznie będzie skończony, ponieważ jak wiecie, no będzie to miesiąc przed, więc dostajemy sporo map, sporo broni. Ja mam nadzieję, że jakby nie dostajemy sporo rzeczy naraz, ponieważ to jak wiecie, trochę głupie będzie, ponieważ potem włączymy grę na premierę 13 i jakby już takie trochę to nie będzie, wiecie, ekscytujące, ponieważ graliśmy dane mapy, graliśmy danymi brońmi i tak dalej, więc ja mam nadzieję, że tą betę trochę utną, mimo że ona wychodzi miesiąc przed premierą, ale tak, jest to ta data i 8, nie rozgadując się w sumie, przechodząc do kolejnej informacji, Callofduty, a raczej Activision zarobiło 40 milionów po prostu dosłownie po 24 godzinach, po powiedzmy, po tym jak już było można kupić Callofduty Black Ops Cold War, więc tak, 24 godziny, nie wiem jak jest teraz, ponieważ już minęło kilka dni, co nie, od reveala całego, wiadomo, trailera, minęło to sporo już dni, tak, w 24 godziny zarobić 40 milionów dolarów, nie, więc na polskie razy 4 mniej więcej, co nie, wow, wow, ale dobra, dalsza część filmu, też tak jak widać po tytule, będzie omówienie Perzeusza fabuły, czyli Callofduty nam w sumie ostatnio pokazał nam cutscenkę 3-minutową, powiedzmy, która się rozgrywa praktycznie na początku gry, wprowadza nas powiedzmy trochę do fabuły. Oczywiście fabuła będzie bardzo zintrygowana, będzie miała różne poziomy w różnych latach i tak dalej, lata 68, od 68 do 81 i tak dalej, więc jak już mówiłem wiele razy w moich filmach, Callofduty Black Ops Cold War jest powiedzmy sequelem, czyli kontynuacją Black Opsa 1, z czego to się wszystko wygrywa idealnie, ponieważ Black Ops 2, a raczej eventy, raczej jakby te wszystkie rzeczy, które się stały w Black Opsie 2, czyli wiecie, Black Ops 2 był oczywiście obviously po jedynce, lecz Black Ops 2 był w 86 roku, z czego jedynka, a raczej jakby <laughs> Black Ops Cold War, czyli między jedynką a dwójką się właśnie rozgrywa w 81 roku, więc 5 lat oczywiście później jest Black Ops 2, więc to się moim zdaniem idealnie wygrywa, idealnie to wszystko pewnie tak zrobili, ułożyli i tak dalej. Ale bez pitolenia, będziemy teraz oglądali 3-minutową cutscenkę, z czego ja będę ją próbował jak najbardziej, w jak najlepszy sposób przetłumaczyć i tak dalej, także pierw będziecie oglądali oczywiście kawałek fragmentu tej danej cutscenki, a potem ją będziemy sobie omawiali i tłumaczyli, ponieważ naprawdę jest bardzo fajna i zawiera sporo tutaj oczywiście fabularnej dawki, także no.
1943. Detailed information from the Manhattan Project was stolen from Los Alamos by the Russian spy known as Perseus. 1968, the Vietnam War. Viet Cong soldiers orchestrated by Perseus attempted to steal an American-made nuclear bomb from a U.S. firebase. 5 days ago, while on a mission, we acquired intel that Perseus is in play again and planning an attack on the West. Perseus, the CIA's analysts consider him to be the single largest threat to the free world.
A więc jak widzicie, na wstępniaku przemawia Hudson, tu na będę mówił, kto to przemawia, jest to Hudson, a więc 1943. Szczegółowe informacje zostały skradzione w Los Alamos poprzez ruskiego szpiega znanego jako Perseus. 1968. Wojna wietnamska. Żołnierze Perseusa próbowali ukraść nuklearne amerykańskie bomby z bazy Fire. 5 dni temu byliśmy na misji. Perseus jest znowu w grze i planuje atak na wschód. Perseus CIA uważa go za jednego z największych zagrożeń dla całego świata. To jest pierwszy fragment i od razu przechodzimy do drugiej sceny.
Mr. Hudson, we're all aware of Perseus. We're also aware he's more myth than fact. I mean, personally, I think he's nothing more than the Russian boogeyman.
General Haig, allow me to introduce the man best suited to respond to that. CIA clandestine Special Officer Russell Adler. He's one of the few people who even come close to capturing Perseus.
A więc w drugiej scenie przemawia dyrektor prezydenta, przynajmniej jak ja tak nazwałem, ale tak naprawdę on się nazywa John Haig i tutaj on odpowiada: Panie Hudson, coś nie tak z tym Perseuszem. Mam na myśli, gdzie więcej faktów czy mitów w tym wszystkim. Personalnie uważam go za nic więcej niż ruskie straszydło. Hudson odpowiada: John Haig, pozwól, że ci przedstawię kogoś z CIA, specjalny oficer Russell Adler. On jest jednym z niewielu ludzi, którzy tak naprawdę mieli szansę złapać Perseusza.
Mr. Adler, why should we take this Perseus threat seriously?
You don't have to, sir.
<laughs> Yeah, but then a lot of innocent people are gonna die.
And why do you say that?
Sir.
Every time Perseus has come into play, it shifted the balance of the Cold War. After 13 years of silence, if he's active, something big is going to happen. Something that will affect the free world.
Scena trzecia, mówi dyrektor prezydenta. Panie Adler, czemu powinniśmy wziąć tego Perzeusza na poważnie? Adler odpowiada, nie musicie. I wtedy Woods, ta, wtedy zginie sporo niewinnych ludzi. Dyrektorek, czemu to mówisz? Adler, bo za każdym razem, gdy Perzeusz się pojawia w grze, zmienia przebieg zimnej wojny. Po 13 latach, jeśli jest on aktywny, to znaczy coś ogromnego, coś, co w stanie jest zmienić, co będzie miało wpływ na wolny świat.
Mr. President.
Sir.
Mr. President.
Mr. President, this is Jason Hudson and Russell Adler.
I know their names. Who do you think approved their last mission? Is the threat real?
Yes, sir, we believe it is.
Can you stop Perseus?
We can, sir. I've already submitted the requisition for my team.
Sir, their requests are highly irregular, most likely illegal if the press gets a hold.
What the hell are you talking about? Do you know who we are?
Every mission we go on is illegal.
Sergeant Woods, plausible deniability is the backbone of our work.
Al, we're talking about preventing an attack on the free men and women of the world. Give Mr. Adler whatever he wants.
A więc w czwartej scenie wchodzi prezydent i oczywiście jest on Ronald Reagan, czyli nasz prezydent, który był w naszym życiu także amerykańskim prezydentem od lat 81 do 89 roku, także wchodzi prezydent i wszyscy oczywiście odpowiadają: panie prezydencie, sir prezydencie. I oczywiście dyrektor zaczyna, mówi: Jonah, panie prezydencie, to jest Jason Hudson oraz Russell Adler. Przerywa oczywiście tutaj tą rozmowę Ronald Reagan, czyli nasz prezydent. Znam ich imiona. Jak myślisz, kto ostatnio wykonał misję pozytywnie? I pyta się Hudsona, czy zagrożenie jest prawdziwe? Hudson odpowiada, tak, wierzymy, że jednak jest. Ronald, czy możesz to powstrzymać? Czy możesz powstrzymać Perzeusza? Odpowiada Adler, możemy, sir, już zgłosiłem potrzebne środki dla mojej drużyny. Wkracza dyrektorek, sir, ich prośby są strasznie wysokie, praktycznie nielegalne. I wtedy wkracza Mason, o czym ty w ogóle gadasz? Wiesz, kim jesteśmy? Woods odpowiada, na każdą misję, którą idziemy, jest praktycznie nielegalna. Dyrektorek, panie sierżancie Woods, wiarygodnie zaprzeczenie jest naszą podstawą tej pracy. I wtedy mówi nasz prezydent, a my tutaj rozmawiamy o ataku na wolny świat. Daj panu Adlerowi wszystkiego, czego potrzebuje. I to jest koniec czwartej sceny, przechodzimy do sceny piątej, ostatniej.
Gentlemen, you've been given an important task, protecting our very way of life from a great evil. There is no higher duty. There is no higher honor. And while few people will know of your struggles, rest assured, the entire free world will benefit. I know you won't fail us.
I bum, bada bum, tak się kończy piąta scena, a szybko ją tłumacząc, mówi Reagan: panowie, dano wam ważne zadanie, chronienie naszego życia za wszelką cenę, nie ma większego obowiązku, nie ma większego honoru i gdy podczas kilku ludzi będzie znało wasze starania, to i tak cały świat będzie z tego korzystał. Wiemy, że nas nie zawiedziesz, panie Adler. I tak oto się właśnie kończy cała cutscenka. Mam nadzieję, że wam się podobało tego typu tłumaczenie i tak dalej, co nie. Chciałem więcej wam opisać, ponieważ naprawdę ja się ostro wkręciłem, jakby oglądając to pierwszy raz, naprawdę dosyć mocno zabiera się, powiedzmy tutaj oczywiście fabuła Black Ops Cold War, ponieważ ja zawsze uwielbiałem Black Opsa, to moim zdaniem było, no to są najlepsze kampanie moim zdaniem w Callofduty, oczywiście każdy ma inne zdanie i tak dalej, co oczywiście nie winię, nie zaprzeczam i tak dalej, każdy ma swoje zdanie, lecz tak, uwielbiałem właśnie te misje, gdzie one są właśnie Blackops, one są czarne, one są nielegalne i są właśnie powiedzmy na tą dobrą korzyść, gdzie nikt o niczym innym nie wie, tajne operacje i tak dalej, oczywiście na wielką korzyść ratowania świata. Uwielbiam takie rzeczy, zawsze uwielbiałem Black Ops 1, Black Ops 2, tajne operacje Black Ops, także ja już tam nie mogę się doczekać, dajcie znać, co o tym myślicie. Oczywiście zostaw łapę w górę, bardzo tutaj mnie wynagradzasz, robiąc tą głupią sekundę, jakby zabierać to jedną sekundę, także dzięki za oglądanie, oczywiście subskrybuj kanał, dzięki temu będziesz na bieżąco ze wszelkimi informacjami, no i co, słyszymy się w kolejnych, na razie, Makler out.
Dajcie panu Adlerowi, czego chce.
To nie było częścią planu!
Wiem, że nie zawiedziecie.
Zamów przed premierą edycję cyfrową, by otrzymać wcześniejszy dostęp do otwartej bety i natychmiastowy dostęp do pakietu operatora Woodsa w Modern Warfare, w tym w Warzone.